No hej ludzie, witam was, zagrajmy w Heroes 5 of Might and Magic Dzikie Hordy, dodatek. Zaraz ze mną jest Frozen, jak mogliście zauważyć w jego turze, jeżeli oglądacie jego kanał, a polecam.
Siema.
Więc bez zbędnego gadania możemy się oddać przygodzie, bo czemu nie? Podżegacz, wyzwanie. No na razie nie chcę tak ryzykować. Tak więc na początku to ja bym wstąpił do zamku. Tak, to będzie dobry pomysł. Świetnie. O, zaklęcia przyswojone, świetnie. Mamy tu naszą bohaterkę. O, szkielety, które możemy ulepszyć, świetnie. Poproszę kościanych wojowników. Teraz sobie połączymy oddziały, ładny już oddział mamy. Dosyć silny. O, jeszcze dodatkowo oni i naszych kolegów, tak dobrze znanych. Czyli tak, zostało nam jeszcze coś do zbudowania. Co by tutaj zrobić? Możemy zbudować fort, bo czemu nie? Ja wiem, że pewnie powinienem budować te...
Nie. W pierwszym dniu? Fort?
No!
Nie.
I tak nie daje przyrostu jednostek, więc...
A no, to musisz mieć.
A będę mógł... No, a będę mógł potem rekrutować duchy, co jest bardzo fajne.
Ale nie, to tutaj tak jest z tym, z poziomem rozbudowy miasta, to i tak musisz zbudować, żeby móc dalej iść trochę.
No właśnie, o to chodzi. W każdym razie, na pewno sobie chciałbym jeszcze wstąpić po te szkielety, ale czy bardziej mi się opłaci pójść tutaj, czy... W ogóle, czy ja mogę gdziekolwiek jeszcze pójść w tej turze? Coś zrobić, konkretnego zdziałać? Nie, więc w takim razie... A, tego też nie zrobię. No dobra, to w takim razie po prostu udamy się w tym kierunku. W następnej turze zwerbujemy trochę szkieletów i udamy się, podejrzewam, gdzieś w te rejony, zdobyć trochę doświadczenia i skarbów, czy czego dusza zapragnie. Tak więc oddaję turę Frozenowi. I dziękuję, witam w mojej turze. Frozen złożył mi propozycję pokoju, więc oczywiście przyjąłem ją. To odwleczę moją nieuniknioną śmierć w tej walce. <laughs> Mam nadzieję. W każdym razie teraz, wydaje mi się, że moglibyśmy udać się na tego podżegacza i zdobyć strategiczny surowiec dla nas, czyli rtęć. Ewentualnie udać się na gobliny, gargulce, przepraszam. Ale to dopiero uda się nam w drugiej turze, więc lepiej będzie od razu zawalczyć, żeby coś się działo. Tak więc spróbujmy wygrać walkę z podżegaczami, czyli jednostkami twierdzy. Może to nie być takie proste. Dwa oddziały, dobra. Jaką my tu mamy magię? Wrażliwość. Spróbujmy. Być może robię źle, no ale cóż. A być może robię dobrze, któż to może wiedzieć. Na pewno Frozen to wie, tylko mi nie powie.
Ach, ten śmiech. Ja doskonale znam ten śmiech. W każdym razie teraz chciałbym może ulepszyć nasz szkielet. Oczywiście wydawało mi się, że mam coś takiego jak boska siła, ale nic takiego tu nie widzę. Nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc. Szukajmy te wszystkie zakładki. Nie wiem, dobrze, że... Hey, why? I don't have it. Wydawało mi się, że mam coś takiego jak boska siła. Myliłem się. To źle. Nie jestem tym faktem usatysfakcjonowany. Tak więc, żeby, no cóż, zrobić cokolwiek mojemu wrogowi, to walnę w niego magiczną strzałą. Pomogę ożywieńcom.
Magia zniszczenia to... Nie, nie lubię tej magii.
Ja wartuję się wszystkim, czym mogę. O, świetnie, weszło ogłuszenie, ludzie, dobrze jest. Natomiast ten będzie mógł mnie skontrować, a z podżegaczami, czyli swoimi jednostkami.
A z kim walczysz?
I teraz jeb. Tak myślałem.
Zawsze zapominam, którzy to są podżegacze, to jest ulepszenie 3.
Tacy opancerzeni z tarczą.
No to trzeci poziom jednostek.
Ała. Osłabienie. Może teraz...
Takie mięso armatnie.
No tak, mięso armatnie. Jakieś takie mocne to twoje mięso.
No co, oni zwykle stoją przy centaurach.
Aha, rozumiem.
Bo gobliny to też mięso armatnie, tylko że dla cyklopów.
Aha, rozumiem.
Jedno ulepszenie cyklopów ma taką umiejętność, że jak stoją obok niego gobliny, to nimi strzela, znaczy rzuca.
No, serio?
No.
Wow! Tego nie wiedziałem. Ciekawe to jest, ciekawe. Jaki oni mają zasięg ruchu?
Taki średni, nieduży.
W cholerę za duży.
A.
Bo gdziebym nie uciekł, to i tak mnie złapią. Chyba że... Powiedzmy może w ten sposób. No, świetnie, ten za dużo mi nie zrobi. O, może trochę. Teraz ten mnie capnie, ale to nic. Ja podejrzewam sobie zaraz O, no proszę państwa. Teraz sobie zamierzam wskrzesić te szkielety i będzie tacy. Ha, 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 ha.
No, to masz fajnie ze wskrzeszeniem, bo tobie...
Tak, tylko że nie starczyło mi many, bo jestem tak genialny, że jej nie zaoszczędziłem. Fuck yeah!
Ale mi chodzi o to, że tobie zawsze zostają te jednostki ze wskrzeszenia. Do końca.
Co, co?
Tobie już zawsze zostają te jednostki ze wskrzeszenia. No.
Mhm, to jest właśnie dobre.
A z tego co właśnie nie wiem, czy tutaj tak jest, bo w trójce było tak, że jak miałeś wskrzeszenie i dałeś magię ziemi na najwyższym, to zostawały ci przy każdym zamku, jak wskrzeszałeś.
Ach. Mhm. Tak.
A tutaj nie pamiętam, czy jest jak masz mistrza wskrzeszenia, czy coś takiego.
O!
To tutaj też chyba tak, czy tak jest, że jak masz mistrza, to też ci zostają przy innych zamkach. Nie pamiętam.
Ciekawe.
No, przydatna umiejętność w takim razie. Ach, niestety muszę przyznać, że poniosłem dosyć ciężkie straty. Nie jest to dobre. Ponieważ moje szkielety oberwały mocno po tyłku, a na szczęście ten poziom zagrożenia nie wzrósł, więc myślę, że będę mógł dalej atakować. Szkoda, że nie udało mi się wylosować do wskrzeszenia nic ciekawego, tylko ulepszone ożywieńce, ale nie chciałem marnować punktów energii mroku. W każdym razie teraz zainwestuję w budynki gospodarcze, czyli Radę Miasta.
Nie, bo to jest tak, że z tym wskrzeszeniem u ciebie na koniec walki to jest tak, że zależy z jakich jednostek.
Tak.
Na przykład chłop zawsze będzie szkieletem. Na przykład gryf nigdy nie będzie szkieletem albo zombie, tylko zawsze będzie duchem.
No tak, tak. A, w ten sposób. Czyli poziomowo się ustawia.
Nie, właśnie, że coś takiego, że niby wynika też. Na przykład jakbyś miał Cerbera. Cerber to jest chyba drugi w Inferno, ale on zawsze będzie duchem.
Tak. O, ciekawe. No, nie wiem, jak to działa. W każdym razie, inwestuję w gospodarkę, zainwestuję sobie w Radę Miasta, która zwiększy nam przychód o 2000. Znaczy zapewni nam przychód rzędu 2000 złotych monet. No, w takim razie w tej turze nie ma już nic do roboty. Tak więc oddaję ją Frozenowi. Tak więc jedziemy dalej. Udamy się dalej na południe i w żadne konkretne miejsce nie dojdziemy oczywiście, bo zabraknie nam ruchu. Ale cóż, trzeba się poruszać, żeby gdzieś dojść, więc zrobimy to i to będzie szybka tura, po prostu zbuduję coś jeszcze w zamku i będzie ok. Zbezczeszczona świątynia. Ciekawe, ale jeszcze nie. Bliższe opuszczony dom. Opuszczony dom pozwala werbować nam upiory, które są dosyć mocnymi jednostkami, jednak żeby to zbudować, będziemy potrzebowali jeszcze tego oraz chociaż jednego budynku, aby mieć 12 poziom rozwoju miasta, więc zbudujmy sobie zniszczoną wieżę, w której możemy rekrutować duchy. Duchy jest to tyle fajna jednostka, że ma upierdliwą zdolność przenikania. Są przezroczyste, więc trudno je trafić i bardzo często, znaczy bardzo często, jeżeli są po naszej stronie, to unikają ataków dość rzadko. Jeżeli są po stronie przeciwnika, no to jakoś magicznym sposobem częściej używają tej swojej umiejętności, ale nic. Przekonacie się o tym w walce już niedługo. Tak więc daję turę Frozenowi. A więc ruszamy z atakiem na te oto gargulce. Czy nam się powiedzie? Zaraz zobaczymy. No, nasza armia trochę zmalała.
A w gardulce upierdliwe jest to, że ruszają się bardzo, ale to bardzo daleko, jak nas kamienne posągi.
No bo są szybkie.
W cholerę szybkie jest.
Ale poruszą się bardzo wolno.
No niestety.
Ale niby te gargulce to takie klozety trochę.
Tak, no też mi się to przypomina. Podobne są, naprawdę. No jeszcze większe morale ci wskoczy, pewnie, pewnie.
Skąd ci wrogowie, znaczy te neutralne istoty biorą takie morale? Że oni nie mają bohatera, oni nie mają nic. Mają morale.
Odpowiem ci, z dupy. To jest chamskie po prostu, że one tak mają tego dużo. Jeszcze wycofałem zombiaka, myślałem, że się na niego rzuci, ale tak nie było niestety. No i teraz drugi gargulec przyjdzie i walnie tym swoim nagrobkiem.
Ale ta twoja kompozycja zamku to niby fajna jest. Tylko to jest...
Co?
To twoja kompozycja zamku, nekropolia jest fajna nawet, nie?
No, mi się podoba.
No. Tylko te zombie tam nie pasują. Bo nic nie robią.
No, to one są wykorzystywane jako mięso armatnie w dużej mierze.
No. Ale i zanim dojdą, to nic nie zrobią.
Bo naprawdę się przydaje.
Szkielety stoją przy liszach.
Tak.
Duchy idą coś tam walczyć. Główny front to są upiory i smoki. W sumie.
Tak. W sumie tak. Znaczy wiesz, ja się na tym nie znam w ogóle, więc no. Poradniki miałem przeczytać, ale oczywiście nie zrobiłem tego. Bo po co? Teraz będziemy się nawalać nagrobkami i buławą. A, nie żyjesz. Okej, zombiak się wreszcie obudził. Szkielet, czekaj, już idę ci pomóc! Wal się, Lukrecja go wykończy.
Przydało ci się jakieś przyspieszenie.
Tak, właśnie wiem. Okej. O, magia mroku. Czyli poziomem jesteście w działaniu, lepsza nekromancja. Na razie lepsza nekromancja, coś mi się wydaje. Ponadto możemy uzyskać jeszcze jeden... Nie, myślałem, że będzie poziom, ale to niestety tylko doświadczenie takie o. Ale zebraliśmy skrzyneczkę i proszę bardzo. Zabitych stworzeń przeciwnika. Oświecenie. Może. Magiczna intuicja. Użyj coś. O, no proszę. A kapryśna mana. Chyba ekspercka nekromancja, ponieważ wiem, jak to działa. Zapewne popełniam błąd, ale co tam.
No. Dlaczego co miałeś? Oświecenie?
Oświecenie.
Magiczny talent miałeś?
Nie, magiczny talent nie miałem.
Nie. Miałeś coś innego, czekaj.
Tak, ale nie pamiętam co. Zobaczymy na nagraniu potem najwyżej.
Magiczną intuicję miałeś? Czy coś takiego?
Tak, miałem.
No. Nie, magiczna intuicja to chyba nie było nic dobrego, z tego co pamiętam.
No, to popełniłem błąd. A, chyba że.
Mi się wydaje wręcz odwrotnie, no ale nieważne.
Nie, bo... A co to było? Bo mi się
Magiczna intuicja? Bo słychać było strzał z pistoletu?
No, coś tam słyszałem, jakiś szmer.
A, no okej, to był mój SMS. W każdym razie magiczna intuicja było to, że można się uczyć zaklęć przeciwnika, kiedy on ich używa. O to chodziło.
A, to beznadziejne.
A, no to dobrze. Oczywiście nie włączyłem stopera, więc ty mi będziesz musiał mówić, kiedy kończymy. Oddaję ci turę. I oto moja tura. Zmierzymy się z łucznikami neutralnymi, którzy zapewne rozgromią nas, zanim w ogóle do nich dojdziemy. Ale liczę na to, że wielka tarcza mojego kolegi szkieleta będzie w stanie powstrzymać, ponieważ są oni dosyć odporni na ostrzał wroga. Tak więc zaczynajmy. O, tylko jeden oddział, świetnie. Nie, nie będzie marnował na razie magii, po prostu walniemy go w ten sposób. Chociaż mogą zrobić jego atak, ale tego nie zrobiłem. Teraz szkielety oczywiście, a jakże? Minus 13. <laughs> Czy to takie szczęście tej liczby, to bym nie powiedział. W każdym razie, kiedy dojdziemy szkieletem do niego? O, po ruchu Lukrecji, więc świetnie. To jest co? Okej, dobra, może być to. Oberwiesz za więcej. Ha, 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 ha. Jeszcze cię zablokujemy, nie będziesz mógł strzelać, to już w ogóle będzie fajnie. Ale przypieprzyć umiesz. Niestety. I będziemy mieć ciężkie straty, niestety, bo nie mamy many. Oczywiście, już w ogóle nie mamy many. W takim razie sru.
No i musiałbyś zainwestować w wiedzę.
No, też tak myślę. I w lepszy talent magiczny, czy coś takiego.
No, talent magiczny mi się przyda.
Tak, tak. No te szkielety nieźle oberwały po tyłku, ale możemy je wskrzesić po bitwie.
Jak chcesz sobie odnowić manę, to zaczekaj turę w zamku.
Mhm, wiem, wiem, tylko no. Logistyka. To się nam może przydać, a znamię nekromanty...
Bardzo dobre.
Nie, tego w ogóle nigdy nie używam, nawet do końca nie wiem, jak to zrobić. Kapryśna mana. Liczba many potrzebnej do rzucenia czaru jest losowo zmniejszana maksymalnie aż do 50%. Może nie, może na razie logistyka.
Nie, na razie nie. No. Logistyka ci się przyda.
Czy to był sarkazm? Nie.
Nie. Nie, to nie był sarkazm.
Dlaczego się śmiejesz? Ja już widzę ten twój śmieszek chytry na twarzy. Ja wiem, wiem, ludzie nie myślą, że jest taki miły. Nieumarli wojownicy strzegą tej starożytnej krypty. A co tam? Już ponieśliśmy takie straty, że po prostu będziemy walczyć.
Tam pewnie są, czekaj, duchy, zombie, szkielety. Pewnie jakiś niż może nawet.
Fuck this. <laughs> I don't wanna fight. O, widzę wampira, widzę drzewko.
No. No, drzewko też mam drzewko.
To jest za darmo i tam się nie... Znaczy czasami za darmo, nie?
Nie. Czasami. Czasami za darmo.
Czasami za darmo. Myślę, czy by sobie nie zrekrutować kolejnego bohatera, wiesz? Ale żeby to zrobić, potrzebuję karczmy, a żeby zbudować karczmę, musiałbym poświęcić jeden dzień na Ile kosztuje karczma? I 5 drewna.
500 zł i chyba...
No to wolę karczmę. Na razie nic mi nie zagraża, a po prostu upiory będę mógł potem sobie zwerbować.
No ciekawe w ogóle, jakie są komputery teraz, bo strasznie powoli coś nam idzie rozwój.
Mhm. Właśnie tego się boję. Kaspar. Obrona, siła czarów, wiedza. No to będziesz takim lepszym chyba czarodziejem, Kasparze. A więc czemu by się nie zatrudnić? O, od razu masz trochę duchów też przy okazji, to ci damy. Ulepszymy twoje szkielety, okej. Zombiaków nie ulepszymy, bo nie możemy. Od razu przyswoiliśmy zaklęcie. Co byś mógł zrobić? Ty nie mógłbyś zrobić kompletnie nic. Poza odkryciem nam mapy. A zrobisz to szybko dosyć, bo to jest tylko kawałeczek do odkrycia, więc no. O, już widzę kopalnię kryształów, jak miło, i jakąś kapliczkę, świetnie, świetnie, idzie coraz lepiej. W każdym razie oddaję ci turę.
Okej.
Ach, moja tura, więc chodźmy dalej na zwiat z Kasparem. O, tutaj coś tam jest, jakieś fajne rzeczy, świecące się, więc tak. Więc opłacało się tu przyjść.
O, widzę cię. Widzę cię.
No właśnie, wiem. Tak jak ja siebie wcześniej. Haha, nie umkniesz przed tym wzrokiem. W każdym razie, chodźmy do tego drzewa, które da nam coś fajnego. Drzewce oferują ci awans na wyższy poziom za jedyne 2000 sztuk złota. Jej, gadamy z drzewami. Fajnie.
Niedrogo.
Nie drogo. Dowodzenie nie, odkrywanie też nie, lepsza logistyka. Albo to, albo kapryśna mana.
A czekaj, co chcesz wziąć?
Albo lepsza logistyka, albo kapryśna mana.
To może logistykę.
I tak ci nie ufam. <laughs> Ale z logistyki lepiej umiem korzystać. Poltergeisty, Mantykora. Tutaj z kim musimy walczyć? Z myśliwym nie, dziękuję. To strzela tak szybko jak zwykły CKM, więc podziękuję.
Zastanawiam się, czy jakbym teraz załatwił tę mantikorę i ruszył na ciebie, to bym ci zniszczył. Tak mi się zdaje.
Ja jestem tego pewien akurat. <laughs>
Tylko że potem te komputery trzeba by solo niszczyć wszystkie.
No niestety. No i poniekąd ja bym przestał nagrywać. Gdyż nie miałbym co nagrywać.
No. <laughs>
To nawet logiczne, w każdym razie oddaję ci turę.
Dobra.
Tak więc zaczniemy może od zamku w mojej turze. Zbudujemy sobie właśnie zamek. Cytadelę, przepraszam, to jest cytadela. Sru. I dzięki temu zwiększymy sobie przyrost istot w następnym tygodniu i jest fajnie, wszyscy się cieszą. Sprawdźmy, co jest tutaj. Tu jest śnieg. Mhm.
Czyli nic, co by się nam... Znaczy nie, lubię śnieg, ale no. Nie w tej chwili. Wampirzy Lord, myśliwy. Co my tu możemy mieć? Obóz najemników. Zwiększa atak bohatera.
A tak.
Dodatkowo chyba mamy skrzynię ze skarbem. W sumie mogę zaryzykować, aczkolwiek wiem, że robię wszystko źle, ale... Co tam?
Ja tu się podśmiewam cały czas.
No to jestem sobie w stanie wyobrazić akurat. Osłabienie, jeb. Raz. Spod twoich nóg wyleciały nietoperze. Zapewne nie było to zbyt fajne. Ała! To jest niemożliwe praktycznie, żeż. Z myśliwym.
Z kim walczysz? A, no to niedobrze.
Też tak myślę.
To jest nieulepszony nawet chyba.
To jest nieulepszony nawet chyba. Nawet chyba na pewno.
Bo to jest Sylwanów, ta jednostka.
Tak, to jest Sylwany. Dziad.
No, potem jest wielki łowczy albo mistyczny łucznik.
Teraz ja mu dam, ja mu dam! Masz! Żryj! Nie będzie tak. Ogłusz go. Albo zabij. Oj, dziękuję bardzo. Nawet ogłuszył i zabił jednocześnie, to już w ogóle combo.
<laughs>
Okej. I wskrzesimy sobie to, co możemy. Dziękuję bardzo. Nasza armia powiększa się z każdym zabitym wrogiem. Moho! Złoto, bo mamy go bardzo mało. Przydałoby się zająć to kopalnię złota, jednak strzela wampir, który dałby nam mocno w kość, więc nie będziemy próbować.
Nie są jednorogi.
O, to, ale nie, jednorogi też są mocne.
No to jest...
No, wyższy poziomowy.
To jest chyba szósta jednostka Sylwanów.
Chyba tak, tak mi się wydaje. Kasparze, weź podejść, bądź tak mi podejść tutaj.
A uciekł mi z pola widzenia.
<laughs> Nie widzisz mnie. You don't see me, you can't hurt me, czy coś tam. Nieważne, w każdym razie oddaję ci turę.
Okej.
Witamy w nowym weekendzie.
Dobra, oddaję ci turę.
I dziękuję bardzo. Tydzień śmiertelnego spokoju. Śmiertelnego. <laughs> Tak. W każdym razie... Wow, to są nawet wilki. Nie wiedziałem o istnieniu takich stworów nawet. A tu proszę, magia. Istnieją.
No właśnie myślałem, że też ich nie ma w tej grze. Tak się zdziwiłem kiedyś, jak zobaczyłem.
Magic. W każdym razie mamy cholernie mało złota, co poskutkuje tym, że będziemy mieć cholernie mało jednostek. Ale co tam. Kupienie samych upiorów będzie nas chyba kosztować za dużo. Myślałem, że jak...
Trzeba uzbierać na Kapitol. Trzeba zająć to kopalnię złota.
Tak. W każdym razie, jeżeli mam targowisko, którego oczywiście nie mam, ale mogę je kupić i stracić jeszcze więcej kasy, to mogę sprzedać trochę drewna. No, akurat mi się odpowiednio ustawiło. Tak, sprzedam może 15, nie, 5 może sprzedam, albo 7, będzie równo. Co się właśnie stało?
Jak coś stało?
Właśnie zminimalizowało mi grę.